Siema widzowie, na moim kanale arturox 333, gdzie ja będę sobie grał w Brawl Starsa na moim telefonie. Tak, to jest moje konto, jak zwykle, zadymiarzy mam 24 i zbieram na maksa. Na maks, no tak. Mamy coś za darmo oczywiście tutaj. Jeszcze odebrałem tutaj kawałki pizzy. O, mamy 5 kredytów. O! Fajnie, ale nie, czy to mi coś da. Okej. Oczywiście to moja ulubiona mapa to jest albo knockout, albo walka z robotami. To też jest mega fajne. Z kim tu sobie zagrać? Zagram sobie ośmiobitowcem. Największą rangę mam na Emz, bo mam 31. Ja mam dzisiaj okropny katar i kaszel. O. Tylko Nita? Okej, Nita ma jakieś tam. Nieważne. O, bardziej oni tak z dołu idą. Bo trzeba tutaj pilnować sejfu, żeby... To już tam? Idą? Gdzie oni są? Jezu, jak ten ośmiobitowiec porusza się tak, tak wolno. Wow, Nita to wszystkich nawala. Co ja mam? Dobra. Zabity. Okej. Ej, wypadł z baru! Wypadł z baru, o ty! O wy, o wy, o nie, to tak nie będzie. Robię jest tam. Ale... Wow. Dobra, trzeba go... O nie! Okej, zabity i teraz trzeba... Odwróć się. Dobra. O. Skacz na niego, małpa. Ja go nazywam małpą. Co tu się dzieje? Matko. Oni niszczą nam. Uwaga, uważajcie, oni nam niszczą tu ten. Dobra, tylko się udało.
Ale chyba już wygraliśmy. No jak zwykle, <laughs> no jak zawsze wygramy. O, okej. Czyli mam mityczny! O, Penny mam. W sumie takiej nie miałem. I mam kolejną postać. Jezus, kolejna postać, tylko na niej mam oczywiście. Najmniejszą rangę mam chyba na Jessie i na Penny. Dobra, teraz sobie zagramy sobie w knockouta. Ośmiobitowcem sobie nie zagramy, może zagramy sobie Griffem. Okej. Ładuje się. O, to jest nowa mapa. Jezu, chciałam powiedzieć małpa, ale mapa. Let's go. Dobra, zabiję chociaż Sandy. <laughs> No zabijać tamtego. No nie, no i... No Jezu, kobieto, ty masz najpierw go trafić. No, nie. Co ty robisz? Nie rzucaj się na niego. No Jezu, w niego nie umiesz trafić. Come on. Come on. Nie pokazuj się. Dobra, chociaż trafiła go jeden raz. No nie, już idą chmury. No o, coś od tych chmur. Nie, no przegramy to jak zwykle. Tą rundę. O, ktoś mnie ogląda jak zwykle. Jezu, zapomniałam, że jestem Griffem ciągle. No i dupa. Co za jak zwykle. Kto by tak w ogóle oglądał? Aha. Nie, ja nie gram już Griffem. Może zagram Dynamike'iem? Nie. Nie, w ogóle. No, spróbuję ich zagrać. O.
Bull. Znaczy nie, to nie Bull, tylko Bo, Edgar i Hank. Frank! Jezu, jak mi się myli ten Frank z Hankiem. Oh my god. Bro. Nie, nie widziałem go nawet. O, nie wiem, czy on da radę. <laughs> Wątpię. Zadam mu jakieś życia, no Jezu, ale chociaż go traf, no Jezu. No i dupa. O, bez sens. Wielki kurde bezsens. No, nie trafiłem go tym ultem, nie. Zaraz Edgarek. No dawaj. No nie, to gdzie ty idziesz? No Jezus Maria, jaki głupi jestem. No to w sumie też nie miałam szans. Jezus, byśmy go pokonali. Jezus Maria, jakby to nie gówniane chmury. Te chmury w ogóle tak przeszkadzają w tym graniu, że ho, ho, ho. Dobra, zagramy sobie tym. No okej. No chyba you were so stupid. No, może nie wiem, czy my to wygramy. No nie. Dobra, ale ta Lola so how you die. No, sam nie wiem.
No nie, no hello there. Co, what are you doing? O Jezu, ale ten Hank jest okropny. Tym balonikiem, co ty mi co jej zrobisz? No, w sumie sam nie wiem, dlaczego Hank jest taki beznadziejny. A znowu kiedy ta 20, 21 ranga mnie dobije. O Jezu, Lola chciała zagrać. A na co ja zbieram sobie? No kurde, no mitycznego będę miał wtedy tutaj. Dopiero za 8000, weź, nie, nie, po prostu nie. No, nie, no nie, no nie, no przecież ja tego nigdy nie dobiję. Przecież my to zagramy. Nita. No Jezu. No Jessie kontra Piper kontra H. Nie, to nie Hank. O Jezu, co ci to w ogóle da? O, Hades. Po prostu nie, no daj mi spokój. Kim ja mam zagrać, żebym mógł chociaż rundę wygrać? Spróbuję Tarą. O, dobra, coś mam. Aha, jak zwykle. Nie wiem, po co mi tyle monet. O mój Boże, dzisiaj miał być taki fajny dzień. Jezus, nie no, my już to, no w sumie nam sami wiem, czy my to przegramy. Tara kontra jakaś tam Nita, Pita, Srita. Nie trafi mnie dziady. Okej. Okay. A on się nazywa Tara, a ja mam...
Nie, no czemu przegrałem, no? What a helmet. No i wygraliśmy. Okej, plus 8. No. No tak blisko, Jezu. Jezu Chryste. No. Ti, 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 ti. O Jezus. Tylko nie Nani, tylko nie Nani, tylko nie Nani. Nani, Nani jest najgorsza. Ej, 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 stój, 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 bogaczko. Bogaczko, pamuj. No aha, tam się Nani ukryła. Dawaj ulta. Oh my goodness. Dobra, teraz pa. Okej. Fajnie to akurat wyszło, ale Nani mi z dupy wyszła. Nie, pomocy, pan mnie bije. Bierz tą kasę. A! Umrę zaraz. Haha, nie mam już. Dobra. A, uwaga, nie! Nie umieraj! No nie, no i do dupy wziąłem tego ulta. Na kogo ja miałem się rzucić w końcu? Jezus Maria, po prostu ta gra jest taka czasami wkurzająca. No Jezu, jak ona mnie na dwa hity zabiła? No Jezus. Ta się nie potrafi. O. No nie damy rady, kobito. No Jezu, za debilka, no. 1 kontra 2 równa się przegrana. Nie, nie. <laughs> Zakryłem oczy po prostu. Nie, no po prostu masakria, no nie, no. Ostatnia runda.
Ostatnia runda. Tyry, ty. Okej. Proszę, żeby tam nie było jakiś Piper. No jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, kurde. Tara leci, leci, leci. Meg. Wow. No co ty zrobisz, Surge? Nie! O, pff. O kurde. Tam był. Jesteś głupi. Jaka debilka. Przecież dobrze wiedziałaś, że on był w tamtych krzakach. No. Tu. So good, so delicious. No pomóż jemu. No Jessie. O gór. O gór. So good. Uważają. Dawaj, skacz na niego. Skacz! Surge, skacz! A w sumie i tak zaraz umrze. No, tak myślałam, że umrze. Hehe. A trzeba się teraz skupić. O Jezus, nie! Pomocy! On mnie goni! No nie, jak ja mam mówić? No Jezu, jak ja mam, kurde, przecież runda przegrana, no. No what the hell, tylko mnie zabili na początku już hell away. Czekaj, to się chętnie ukryje. Spike. D. Nie. Let's go! Dobra, chociaż może i będę miał te 200, tak? Mam jeszcze 20 rangę. Na tarze. Proszę. No jest jak zwykle tak gówniane rzadki. Coś dostanę? Kurde, nie. Będę miał 260 oczywiście. Tak myślałem. 300! Dobra, jeśli film wam się podobał, to łapki w górę, subskrypcję i widzimy się na kolejnym filmie na moim kanale, więc papatki. Może jutro zrobię sobie film o tym supermarkecie, jak napiszecie pod jakim shortsem, że chcecie.